Siema, witajcie, witajcie w nowej serii. Ja się na początku przedstawię, z tej strony Daniel, a oto mój nowy współprowadzący Róży. No, że obiecał, że na 50 tysięcy subskrybentów się przefarbuje na różowo, no i coś nie wyszło, ale no zaliczone, nie? Zaliczone. Ale słuchajcie, po co dzisiaj tu jesteśmy?
No. Żeby zgadnąć utwory Bedoesa, znaczy zgadnąć jego wersy w sumie.
Tak więc, jeżeli jesteście Team Róży, to napiszcie w komentarzu hashtag Róży, żeby dostać serduszko. A jeżeli komuś innemu kibicujecie, to napiszcie to samo. A w dzisiejszym odcinku, jak po tytule pewnie widzieliście, będzie również gość.
Witajcie, to ja Kamcio z k&E Freestylers i dziękuję bardzo chłopaki za zaproszenie. Mam nadzieję, że dzisiaj dobrze mi pójdzie z tym challenge'em, a mianowicie dokończeniem tekstu Bedoesa. Mam nadzieję, że również wam dobrze poszło w moim odcinku u nas na kanale, ale u nas zmierzyliście się z piosenkami od tyłu, ale to już u mnie czas na dokończenie tekstów piosenki, prawda Daria? Jest ze mną moja siostra, która dostała już wcześniej wszystko, no i będzie mi zadawać teraz. Zobaczymy, o co tu chodzi.
W takim razie pierwszy wers. Posłuchaj. Jestem z bloków, bo umiem mądrze mówić.
Co?
Mogę ci też małą podpowiedź, że dokończenie tego wersu to jest bardzo długi wers, który jest bardzo szybko nawinięty.
Dobra. Mhm. Może. Umiem dobrze mówić? Nie zgadnę tego.
No to lecimy dalej.
Nie zgadnę tego, ajaj.
Odpowiedź to, ale w jakim celu miałbym konwersować z kimś, to jest aż tak skrajnie głupi.
Aż tak strasznie. No właśnie, miałem to słowo głupi, tak. Dobra, nie. 200 na godzinę, jadę jakbym nie miał nic. I co, bez tej karteczki już jesteś taki mocny.
O.
Bez tego telefonu w sumie, no.
A to nie jest coś takiego typu ich.
Znaczy, tam coś jest jeszcze wcześniej w tym dżebać ich.
Ale jest.
No jest.
Ale jest to takie u, nie?
Nie, jest nie.
Wiem, że coś tam było, ale nie odgadnę tego.
Nie?
No nie.
To mogę dać ci połóweczkę punkta.
Dobra.
Bo powiedziałeś dżebać ich.
Tak.
Okej, <laughs> to ma 0,5. Oni coś pierdolą, jebać ich.
No dobra.
Szkur, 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 nie ma ich.
To z tych ławek, ulic, bloków.
O kurde, dobra. Jest to cytat z bedoes and Lanek, wiadomo, opowieści z Doliny Smoków. Ja często wykorzystywałem te wszystkie wycinki od Badiego na przykład w serii Rap w prawdziwym życiu, dlatego mogę tutaj wiedzieć. To z tych ławek, ulic, bloków, pośród... Kurde, i właśnie to jest to, tam jest kilka takich... No kurde, no to jest najgorsze, w dokończeniu nie jestem za dobry. Pośród hajsu, ulic, bloku, pośród hajsu, Biedy i rozbitych domów, tylko mi to przychodzi do głowy. Myślę, ale to jest chyba później. Ale dobra, niech będzie, że tak odpowiedź, bo naprawdę mam pustkę teraz. I no i ty wszystko mi odpowiadasz, no.
Przeczytać całe? To z tych ławek, ulic, bloków, pośród braci, sióstr, wrogów.
Rzeczywiście, no to tu nie będzie punkcika, pośród braci sióstr. Dobra, tej piosenki za długo nie słuchałem i za dużo też nie, więc... Niestety pierwsza runda niezaliczona, lecimy do drugiej.
Jestem dumny, że jestem Polakiem.
Nie przeszkadza mi chłopak z chłopakiem.
Dobrze, jest punkt.
Dobra.
Okej, to było proste.
Kręcę się jak alufelgi po tym dziwnym mieście.
Ale przecież to jest tako.
I co z tego? Ale to jest w piosence bedoesa.
Ale to mają być wersy bedoes. No, a nie wersy z piosenek bedoes.
Ale dobra.
Kręcę się jak alufelgi po tym dziwnym mieście. Znaczy to nie jest wers kończący?
Nie.
Nie wiem sam kim jestem, nie wiem kim ty jesteś. Oni chcą mieć życie jak na Pinterestie.
No, oni życie z pornografii znów się śliną we śnie. Wow.
Jeszcze nie mam miliona, ale zaraz zrobię.
Okej, jeszcze nie mam miliona, ale zaraz zrobię. Wszystko podwójne. Tak jak bracia Mroczek, coś takiego było. To było w piosence, kurde, też nie wiem której, bo tą płytę samą słuchałem. Jeszcze nie mam miliona, ale zaraz zrobię. Nie wiem, ja bym dał albo wszystko podwójne tak jak bracia Mroczek, albo wszystko podwójne tak jak bracia Golec. Coś takiego tam jest. Dobra, pójdziemy z tą podwójnością i zrobimy, że wszystko podwójne tak jak bracia Golec. To ostatecznie odpowiadam.
Kamil.
No, <laughs> widzę już po minie.
Bracia Mroczek.
Ja! No to dobrze na początku miałem. No głupi błąd. Wszystko podwójne tak jak bracia Mroczek jednak.
Tak.
Marzę o G-Wagon, odkąd dowiedziałem się, że miłości nie kupię.
Marzę o G-Wagon, odkąd dowiedziałem się, że miłość się nie kupię. Już nie pyta się, czy kocham, to by było trochę głupie. Wybacz, mamo.
Wyraźniej, wyraźniej.
A,
Marzę o G-Wagon, odkąd dowiedziałem się, że miłości nie kupię.
że miłość nie... Ona pyta się, czy kocham, to było trochę głupie.
No trochę inaczej, trochę inaczej.
Wybacz, mamo, wrócę dzisiaj na noc.
No dobrze, ale ten wers, o który chodziło, to trochę przekręciłeś.
No, taki widział anioł, anioł.
Możesz się jeszcze poprawić.
Okej, a...
Początek.
Nie wiem.
No dobra, ale no to pół punktu.
<laughs> To...
Pół punktu, bo jest...
Okej, jest połówka, no.
Już nie pytaj mnie, czy kocham, to by było trochę głupie.
Aha, no dobra.
Już nie pytaj mnie.
W garderobach Flexi Clubu i Rosalii.
Kilo gandzi na bloku, założyłem label po to, żeby już nie dealowali.
Bloku. Założyłem label po to, żeby już nie dealowali.
No to...
Kilo gandzi na bloku, no. No to było bardzo łatwe.
Bardzo łatwe, to prawda.
Okej.
Znowu jadę sam, nie ma nikogo ze mną.
No, uwielbiam tą piosenkę. Znowu jadę sam, nie ma nikogo ze mną.
Znów nie mogę spać, ale wszystko mi jedno. To miasto kocha noc. Skrrr. <laughs> To jest na ficie nawet jest Kosa i jest White. I to jest piosenka Lubię. Wiecie co lubię.
To była twoja odpowiedź, tak?
<laughs> Tak.
No to dobrze, to było znowu jadę sam, nie ma nikogo ze mną, znów nie mogę spać, ale wszystko mi jedno.
Tak. No, wystarczyło, więc fajnie. Ta runda na plusik.
Patrzę w twoją stronę, ponieważ chcę mieć z tobą dziecko. Nie wiesz, z jakiego to jest utworu?
Wok. Nie.
Nie.
Nie wiem.
No.
Znaczy...
Przecież ty tyle tego słuchałeś.
Jestem niż na zdjęciach, tak?
Nie.
Nie? Playboy.
No właśnie.
Nie, totalnie mi tak to... Totalnie nie skojarzyłem. Playboy. No tak to leci.
No dobra, no to nie ma punktu, no nie ma punktu, niestety.
Karamba. Dobra.
A wers to patrzę w twoją stronę, ponieważ chcę mieć z tobą dziecko. Żartowałem, mała, ja to tylko playboy.
Playboy. Chcę zarobić tyle, że sklepom zabraknie portfeli dla mnie. Znaczy podpowiem ci wers wcześniej. No, jak, to jest akurat też dość proste.
No.
Muszę mieć pewność, że typ, który jedzie za mną, strzeli za mnie, chce zarobić tyle, że sklepom zabraknie portfeli dla mnie. <laughs>
Mamy coś tam, coś tam, drip taki, że coś tam. No nie pamiętam.
Mamy sos, chłopcze, drip taki, że mój blok chłop, nie?
No.
-1, okej.
Dawaj, dawaj, byle do przodu. Teraz się rozkręcamy, coraz lepiej.
Zdejmij już swoje rzęsy i zmyj makijaż.
Okej, to będzie chyba nawet z piosenki Nadchodzi lato. Nie masz być perfekcyjna, masz być prawdziwa? Coś takiego tam może być? Czekajcie. No, coś z prawdziwością może być. I to mam nadzieję, że to jest z tej piosenki. Dobra, postawmy na to, że nie masz być perfekcyjna, masz być prawdziwa. Powiedziałem.
Tak, dobrze.
No to mega fajnie, to idziemy coraz lepiej.
No.
Tego myślę, że nie będziesz wiedział, ale może mnie zaskoczysz.
No.
U, euforia, U, euforia.
Euforia.
Oczywiście z utworu Hardcore Pleasure.
No to wiem. U, euforia, U. Bo wcześniej było, że tam z Natalią Maczek i w ogóle.
Mhm.
Coś takiego, no.
Ja i moja forsa tak jak Tomasz i Natalia Maczek.
Maczek.
U, euforia, U, euforia.
U, euforia, U, euforia. Dawaj mi podpowiedź.
No to mogę ci powiedzieć, jak się zaczyna.
No.
Dziś w nocy.
Hardcore Pleasure i w ogóle.
Mhm.
No to nie wiem.
Dziś w nocy tańczę, bo nie wiem, czy dotrwam do dnia.
Do dnia.
No i tyle, więc Kuba wynik.
No, trudne to jest. Gdyby było ABCD, to powiedział wszystko.
No.
Jedyne, co nas różni, to że jestem znany.
A co było wcześniej?
Nikt nie jest idealny, ja też mam wady. Jedyne, co nas różni, to że jestem znany.
Ale też mam wady. Coś takiego?
Podobnie, ale coś tam zjadłeś na początku.
No to nie wiem.
Ale w tym też mają wady. Są idealni, bez Instagramy. No.
Ona ma tatuaże i kolczyki i uwielbia brzydkie rzeczy.
No to to jest refren z piosenki Brzydkie Rzeczy. Ona ma tatuaże i kolczyki i uwielbia brzydkie rzeczy. Lubi ładne rzeczy i uwielbia brzydkie rzeczy. Robi ładne rzeczy. Czekaj. Kurde, to jest taka gra słów, to nie wiadomo, jaki wyraz jakby włożyć w to. Lubi ładne rzeczy i uwielbia brzydkie rzeczy. Tak odpowiem.
No niestety jest to mówi ładne rzeczy, lecz uwielbia brzydkie rzeczy.
Lecz. Kurde no, znowu. No niestety chłopaki, nie wiem, jak wam poszło, ja w sumie tak na pograniczu. Dość trudne to było, ale fajnie się było w takim czymś sprawdzić. Wszystko ode mnie.
No więc wyniki są jakie są, ale napiszcie, czy wam się podoba taka forma odcinka. Może trochę pokombinujemy, żeby jednak były odpowiedzi A, B, C, D.
Tak.
Możecie zaproponować w komentarzach, co o tym sądzicie. No i czy chcielibyście kolejny odcinek? A jeżeli tak, to z kim? Czyje wersy byśmy mogli odgadnąć? Dajcie wersy Żabsona może?
Proponuję wersy Żabsona. No, czemu nie?
No, to jest dobry pomysł. Chcecie? Napiszcie w komentarzach.
Albo lepiej wersy Taco Hemingwaya.
Hashtag róży. Napiszcie, jak chcecie serduszko. I tak.
I przycisk tutaj.
No i to tyle. Z poważaniem.
Z poważaniem.
Poważny kanał.
Siema.
No i oczywiście wbijajcie na kanał Kamila, gdzie my wystąpiliśmy gościnnie w filmie, w którym odgadywaliśmy utwory od tyłu. No i zostawcie mu subika. Do widzenia.